Stefan?
Stefan?
Better.
Lepiej. Ja.
Me.
You look, um,
Wyglądasz szykownie, fantastycznie, rajcująco.
Dashing, gorgeous, irresistible.
wrecked.
Jak ruina.
You look wrecked.
Wyglądasz tragicznie.
No reason why. Do you know that I am one of Mister Paul's most eligible bachelors?
Dlaczego? Jestem jednym z najbardziej pożądanych kawalerów w mieście.
Huh.
Yep.
How are you doing?
Jak się czujesz?
Never better.
Wspaniale.
What can I do for you?
Co mogę dla ciebie zrobić?
I'm barrel of favors today.
Chętnie się przydam.
I got one purpose. How can I help?
Mam nowy cel – pomagać ludziom.
I'm just meeting Stefan. We're going to a fundraiser.
Przyszłam po Stefana.
Help a guy out, will you?
Pomożesz?
Can't get this.
So, I found out who my birth mother.
Poznałam tożsamość mojej biologicznej matki.
Ugh, who cares?
No to co?
She left you.
Zostawiła cię.
She sucks.
Jest do bani.
Stefan, there you are.
Stefan, jesteś.
Oh, I need a bigger jacket.
Za mała marynarka.
Wow. You know, an occasional sorority girl might, um,
Spotkasz się z dziewczyną i zaraz nabierasz ciała.
help fill you out a little bit.
He's fine.
Nic mu nie jest.
He's Damon.
Bo to Damon.
Maybe this heartache will be good for him. It'll remind him that he has one, even if it doesn't beat.
Cierpienie dobrze mu zrobi. Przypomnij mu, że ma serce.
Won't hold my breath.
Nie łudź się.